Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nowym kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj, moi drodzy, nagrywamy kolejny odcinek z tej serii, jakby jak najlepsi gracze na świecie wbijają pucharki. Generalnie ostatnio był taki odcinek, dosyć wam się spodobał, więc nagrywam kolejny, moi drodzy, dosyć podobny. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Mianowicie, dlaczego tyle różnych pro playerów albo ogólnie graczy, którzy mają dużo pucharków, są w jednym klanie i dlaczego tak robią, bo to nie jest przypadkowe, jest to bardzo przemyślane z ich strony i nie jest to w żaden sposób jakby nielegalne, nie narusza to żadnych zasad Supercella, jest to dosyć logiczna i mądra taktyka, żeby właśnie tak wbijać pucharki, więc jeżeli chcecie więcej takich ciekawostek, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, moi drodzy, umówmy się, że jak bijecie 3000 łapek w górę, to nagram kolejny taki odcinek, więc strzelajcie łapeczkę w górę, oprócz tego zasubskrybujcie kanał, lecimy po 400 tysięcy subskrypcji, naprawdę już coraz mniej subów nam brakuje, więc strzelcie suba, pamiętajcie również o kodzie PANDA w sklepie, jak cokolwiek kupujecie, mega dziękuję wszystkim za wsparcie. No i dobra, przejdźmy sobie do głównego tematu odcinka, moi drodzy, wchodzimy sobie w topkę, wchodzimy sobie w tabelę, następnie globalnie oraz kluby, moi drodzy. Jak widzicie, pierwszy na świecie jest klub, który ma 3 282 380 394 pucharki, nazywa się Thunder. Jeżeli sobie wejdziemy na przykład w polską topkę, moi drodzy, nie klubów, ale rankingu pucharkowego, mamy aż 4 polskich graczy, którzy mają najwięcej pucharków i są właśnie w tym klanie. I dlaczego tyle różnych dobrych graczy, którzy mają mega dużo pucharków, są w tym klanie? Już wam tłumaczę. Wejdźmy sobie po pierwsze w ten klan, zobaczcie, najlepsza osoba w tym klanie ma 100, prawie 20 tysięcy, tam im brakuje 50 pucharków, pewnie po resecie nie ma, no właśnie, 120 tysięcy pucharków, moi drodzy. Jeszcze jakieś inne osoby, mamy ZTQB, który ma najwięcej pucharków w Polsce, następnie jeszcze mamy jakichś innych tutaj, mamy Kartofla, który ma 112, moi drodzy. No mamy tutaj pełno różnych, moi drodzy, graczy i najmniej gracz tam ma prawie 100 tysięcy, no dobra, 95, no nie tak prawie. Więc jak widzicie, dosyć sporo oni mają i dlaczego oni są wszyscy w jednym klubie? Już wam, moi drodzy, to tłumaczę. Mianowicie, aktualnie jak gracie piątki, bo to zazwyczaj działa na piątkach, znaczy na 3 versus 3 też to działa, ale chciałbym to wytłumaczyć wam na przykładzie 5 versus 5, bo tak będzie prościej i wszystkie te największe ilości pucharków, na przykład po 1400, 1500 na jednej postaci wbijają właśnie na piątkach, bo tam jest najprościej. Mianowicie, moi drodzy, jeżeli, moi drodzy, gramy 5 versus 5, no to nie możemy trafić przeciwko sobie, jeżeli jesteśmy w tym samym klubie. Czyli jak ja, moi drodzy, jestem w swoim klubie i zagram sobie, no nie wiem, powiedzmy, kogo my tu mamy w znajomych aktualnie, który jest online, na przykład Versace, moi drodzy. Jak ja będę grał z Versace i ja będę miał koronkę w mojej drużynie, czyli ja go zaprosiłem do mojego teamu, nie trafię na nikogo z mojego klubu. Jak zacznę grać trójki, nie trafię na Łanie, nie trafię na Przygodixa, na Proboszcza, na Alana, na Bartusa, na nikogo z nich nie trafię. Więc, moi drodzy, jak oni grają ze sobą tam i jako Przywódcę drużyny ma ktoś z klanu Thunder, to automatycznie oni już nie mogą trafić na siebie, co powoduje, że no nie trafiają na dobrych graczy. Następnie jak grają, moi drodzy, 5 vs 5, to nie dość, że nie trafiają na nikogo właśnie z tego klubu, to również nie trafią na nikogo z klanu Izrael, który jest drugi, albo z tego trzeciego klanu, albo z A Few Good Boys, moi drodzy. No generalnie zaproszą sobie 4 osoby z innych klanów i automatycznie odpada im, moi drodzy, jakby kolejni gracze. A jak wiecie, dużo ludzi, którzy mają 1500 na jednej postaci, no to nie ma, bo jak sobie wejdziemy, no to zobaczcie, ile tutaj ludzi ma po 1500. 17 ludzi ma na nicie na przykład 1700, 1500, sorry. 1400 ma ile ludzi? 1400 ma, moi drodzy, 60 osób. 60 osób na świecie ma 1400 i oni właśnie w ten sposób wbijają na 5 versus 5, bo to jest najprostsze, gdyż tam mogą wykluczyć sobie 5 klanów, bo nie zagrają pomiędzy te inne klany. No ale głównie to właśnie działa z Thunderem. Zazwyczaj przywódcę drużyny ma właśnie osoba z Thundera, gdyż no tam jest najwięcej tych najlepszych graczy, można powiedzieć. No ale również mogą to robić z innymi klanami, na przykład tutaj też myślę, że jest dosyć dużo różnych potężnych graczy, no i oni nie mogą trafić na siebie między sobą, dlatego najlepsi gracze, moi drodzy, którzy wbijają naprawdę wysokie pucharki, są w jednym klanie po to, żeby właśnie nie trafiać innych graczy ze swojego klanu, bo tak jest teraz stworzony matchmaking. No i to działa właśnie w taki dosyć prosty sposób. Ostatnio nawet na live trafiliśmy na takie osoby, no i bardzo ciężko jest na nich wygrać, gdyż oni mają po 1400, moi drodzy, pucharków na każdej z postaci. No i dodatkowo przez to, że oni grają z tego jednego klanu, to nie dorzuca im właśnie innych osób z tego samego klanu i losuje im przeciwników, którzy mają mniej pucharków. Na przykład ja miałem 1000, a dolosowało mi ich, którzy mają 1400, więc przez to, że nie mogą na siebie natrafiać, to dłużej trwa ich matchmaking i dolosowuje im słabszych przeciwników. No słabszych, no jak ktoś wbija 1000, to nie jest jakoś mega słaby, ale w porównaniu do kogoś, co ma 1400, no to <laughs> jednak nie jest słaby. Dlatego jest to dosyć mocna taktyka. Dajcie znać w komentarzach, czy o tym wiedzieliście, ale widziałem, że właśnie dużo osób się pytało, dlaczego tyle ludzi jest w jednym klanie i ma on taką przewagę. No zobaczcie, on ma aż 100 tysięcy przewagi. No to właśnie dlatego, że oni grają między sobą i nie trafiają się nawzajem, przez co jest łatwo wbijać wysokie liczby pucharków, więc myślę, że to wam wytłumaczyłem. Oczywiście na trójkach też to działa, tylko że jak grałem na trójkach, to mam 3 vs 3, a tam mam 5 vs 5 i jest to teoretycznie prostsze wbijać na piątkach, więc tak to, moi drodzy, się prezentuje. Mamy jakieś nowe mapki, więc może zagramy sobie jakiś meczyk na szybko. Mamy tutaj, moi drodzy, gorącą strefę, ognisty krąg i nokaucika. O, nokaucik jest dosyć spoko, nokaucik jest dosyć fajny z tego, co widzę. Czy ja mam coś ciekawego na nokauta? Mógłbym w sumie zagrać ognisty krąg z Chesterem. Chester, który jest dosyć mocną postacią teraz. No, zagramy sobie ognisty krąg Chesterem, zobaczymy, z tego wyjdzie. Może mi się uda wygrać z randomami. Różnie to bywa, 880 mam, więc no niekoniecznie będzie to takie najprostsze, ale widzę, że w przeciwnym teamie mamy Franka i Meg.
Dwie postacie, które mogę w miarę łatwo naklepać, bym powiedział, tym moim Chesterem, bo dosyć duży damage ja mogę bić, moi drodzy, więc postaramy się coś takiego zrobić. Dobra, fajnie tam siadło, niestety no moi teammateci zbyt mądrzy nie są, jak widzieliście, bo dosyć szybko padli. No ale Chesterek bardzo fajnie tutaj sobie może śmigać. Spróbujemy sobie, moi drodzy, jeszcze zrobić coś takiego. Bardzo fajnie, żeśmy im tam zadali damage, niestety no oni cały czas trzymają tego mida, gdyż no moi teammateci tutaj zbyt mądrzy nie są. Ale mam nadzieję, że zaraz ich wywalam. Dobra, Piper zaczyna wchodzić, więc jest dobrze. Ja tutaj będę cały czas ich obijał, żeby oni w ogóle nie wychodzili z respa. Zobaczymy, czy to da radę tym Chesterkiem, czy nie. Fajnie, jakby mi ta Piper właśnie pomogła jeszcze bardziej. Nie jest źle, moi drodzy. 5700 ma tylko ten Frank, więc on musi się troszeczkę cofnąć, inaczej go zaraz poobijam dalej. Dobra, fajnie, udało mi się go dobić. Jeszcze tutaj, kurczę, 10 HP, mam nadzieję, że Piper dobije. Dobra, dobiła. Więc jak widzicie, jest dosyć dobrze, jak widzicie, jest dosyć dobrze, moi drodzy. Spróbujemy sobie jeszcze teraz tego Chestera trafić. Okej, niestety padnę, ale jest tam dosyć mocno bity, chyba Piper dobije, tak jest. Meg jeszcze tam wchodzi, Buzz tutaj nas mocno trzyma, z tego co widziałem. Nie pozwala nam wyjść, więc trzeba uważać również na Buzza, moi drodzy. Okej, Buzz tutaj cały czas na tą Piperkę się wbija. Pomożemy bardzo ładnie Piperce. Mamy również tutaj znowu ten sam ulcik, więc jest dobrze, klikamy go, nokautujemy jeszcze tutaj tą koleżankę, padł również ten wariacik. No ciężko będzie to wygrać, bo dosyć dużą przewagę mają, ale może jeszcze się uda, może jeszcze się uda. Spróbuję bardziej mida pomóc troszeczkę Piperce, bo ona nie jest w stanie właśnie na tym midzie się utrzymać, mimo tego, że ten boj jej pomaga. Dobra, fajnie tam naklepałem, jest dobrze. Udało nam się, moi drodzy, pokonać tych wszystkich wariatów na midzie. Spróbujemy jeszcze sobie tego baza porobić zaraz, albo, moi drodzy, na Meg na przykład jakbyśmy wlecieli, to myślę, żeby było dosyć spoko. Okej, tutaj jeszcze trafiłem, ale chyba nie zdążymy, chociaż, moi drodzy, nie, dobra. Nie mamy szans, nie mamy szans, niestety, no mimo tego, że w miarę dobrze tym Chesterem grałem, no to ciężko właśnie ich pokonać, bo no reszta moich postaci nie robiła aż tak dużego damage'a, ta Piperka za dużo generalnie nie zrobiła, bo jeszcze tam w miarę tymi minami coś robił, no ale Piperka za dużo tutaj nie zdziała, no zobaczcie, 66 tysięcy damage'a, ja i Bo mieliśmy troszeczkę więcej, oni jedynie co no to wchodzili w strefę, ginęli, ale mimo wszystko wygrali, gdyż jest to hot zone i trzeba ładować strefę, moi drodzy. No gdybym grał z ludźmi z Thundera, no to pewnie byłoby łatwiej, gdyż dobrałoby nam ludzi, którzy mają mniej więcej po 800, 9, no dobra, 900 1000 pucharków, a oni mają po 1400, więc o wiele lepsi są to gracze. Dobra, moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście właśnie kolejny taki odcinek, ale myślę, że ten wam wytłumaczył. No w skrócie, są w jednym klanie, żeby nie trafiać na ludzi z tego samego klanu, czyli Zeta Kuba nie trafi na Hilana, Hilan nie trafi na Kartofla, Kartofel nie trafi na Zeta Kubę i tak dalej, i tak dalej. I jest tam właśnie mnóstwo graczy z topki danych państw, na przykład z Polski, z Francji, z Hiszpanii i tak dalej, przez co trafiają na troszeczkę słabszych graczy i jest im łatwiej wbijać wysokie liczby pucharków. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!